Dobra. Kościeje sobie tutaj. O, newka. A, to w dupie. Jak ma się trzy runy takiego samego rodzaju, to w kostce można na level runy wyżej zmutować. A tam po jakimś tam konkretnym levelu to trzeba kryształki dodawać. Więc warto mieć jakieś te nadkruszone i ze skazą w późniejszej grze. To się przydaje po prostu. O, ile złota. Tutaj zawsze też biegałem, jak grałem barbarzyńcą, brałem sobie umiejętność tam skok z uderzeniem czy coś takiego. I normalnie tak można było przeskakiwać sobie z miejsca na miejsce. No, patrzcie, wyjście znaleźliśmy. To, co nas najmniej interesowało, a to znaleźliśmy. Teleport pewnie będzie gdzieś na drugim końcu mapy. Znając życie. Na pewno. Okej. Ja se tu Jupilera popijam. Oh yeah. Booyah. Lecimy z tym, bo już mnie kurwa wkurwiają, że tu nic nie ma. Kurwa. Ginąć, kurwy. O, zamknięta skrzynia, jest. To jest to, czego potrzebuję. Wielkie berło, o, coś jest fajnego. Dupa, nie wielkie berło. Dobra, jeszcze tu spatrzę sobie. Nic. Gin. No cokolwiek, no ludzie. No i co tu zrobimy? Bierzemy tak, miksturkę F5 i do góry. I po to właśnie teleport jest. Nie trzeba tyle później zapindalać. Te kurwa skorpiony są zajebiste, one biegają, można je rozdeptać. Taki fajny, taki szczególik.
Dobra. Okej. Szukamy dalej. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. I co teraz? Wbijamy. Tu musimy koniecznie już ten teleport kurwa znaleźć, więc szukamy go. On będzie na drugim levelu. Radamenty tutaj już. Puste istoty. No tu jest rzeźnia z nimi, bo ich jest od zajebania, po prostu od zajebania ich. W skrytce złota pomieścimy 250 tysięcy tylko. Kiedyś to było zależne od levelu, ale tam w którymś z patchu już puścili to od początku, że tyle można. A postać może przy sobie nosić tyle, ile ma chyba level razy 10 tysięcy. Czyli ja mogę 220 tysięcy ze sobą nosić. A, jakoś tak, czy coś. Co ty tam bijesz, człowieku?
Nie mogę nieść nic więcej.
Dwa pierścionki, ale jaja. Na dwa palce. Idę stąd, kurwa, strzelamy. To mnie coś bije. Co mamy, co mamy? Coś tu. Trupia głowa, trupia głowa. O, żeż w mordę. Czekajcie, zabijemy go i lecimy do miasta. Albo wyczyścimy tą lokację już.
Jestem przeciążona.
Nie jesteś! To chyba był... Dobra. Ciśniemy do miasta. Do miasta ciśniemy. Mamy, co my tu mamy? Won, won. Dobra.
Witam.
Witam.
Dobry wieczór.
Co to? Trupia głowa, dupa. O. O nie. O nie. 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 O i nie. Bronia. Coś tutaj ciekawego mamy. Nie mamy nic. Zbroja. Coś tutaj. Nie, no i to nie, nie. Nie, nie, nie. Dobra.
Fuu. Runka. Czacha, wszystko trzeba wywalić. Pięknie kolorowo. Deponujemy kasę. No, tak jak mówiłem, 252. A, no. 2 500 000. Każdy się może pomylić. Players 8 jest. Się nagrywa, nagrywa się, wszystko jest ok. Lecimy. Ślepy zaułek? Nie. Gincie. Marnie. Nietoperki, gacki, Batmany. No i o to mi chodziło właśnie, że tu ich jest od zajebania, nawaliło ich i trzeba kurwa się męczyć z tym. Więc po prostu ich w pizdu. W pizdu. W pizdu. Ona zaraża, kurwa, dupy nie ma, nie lubię jej. A, jestem głodny, ale coś zjadł. Ja pierdzielę. Jakieś ogórki czy co? Podniesione. O, widzicie? Skrzynka, talizman. To jest właśnie to. Zobaczymy. O, odporność na błyskawice. Da się? Da się. Ożeż w mordę. Jezus. O, tu coś będzie. Myślałem, że zejście jednak nie. O, i taka tradycyjna walka. O, ametyst ze skazą. Leci tego tutaj. No nie, nie, nie. Ale skopniaka rozwala. Yeah. Kurwa. Jak Chuck Norris z pół obrotu. Kopniak.
Pułapki. Znowu jakbym tu poszedł, to bym od razu wyszedł. Kurwa. Dobra, lejemy. Mniejszy talizman. Ja pierdzielę, normalnie. Ciekawe co daje. Coś fajnego. Ło, odporność na zimno. Super. 3, no 3, ale zawsze coś. No. Szukamy teleportu i zejścia na dół. Idziemy w prawo. Wow. Nakurwiamy. Nakurwiam. Zejście. Jest. No ale to zostawimy sobie zejście. Trzeba teleport, kurwa, znaleźć. Priorytet. Tak, na strzała schodzą. O to chodzi. Witam, witam. Dzień, robaku. Okej, okej. Co to kurwa dla nas? Jakieś puste idiota, jakieś kurwa nadgnite istoty. Nadgnity, kurwa mać. One mają gdzieś tu swoje sarkofagi i wychodzą z nich. A te sarkofagi wytrzymałe są, kurwa, bydlaki. O nie. Zadyma. No, nic nie było. Muszę coś tu zrobić, kurwa. Urna.
Za mało.
Jak za mało.
Potrzebuję many.
No masz przecież. Urodela. Bożeż, kurwa.
Sam w las mi tu. Okej, dobra. Kurwa, te istoty puste, to one i też te właśnie nadnity wskrzeszają. Kurwa. Nie, nie tak prosto. Dobra, idziemy sprzedać itemy. Idę się upewnić jeszcze, kurwa, czy ten portal jest na tym drugim levelu. Salę umarłych, poziom drugi, tak, dobrze mówię. Okej. Ale tu kolorowo, mozaikę mamy.
Witaj.
Pod depotem. O, domozaikujemy jeszcze. Pięknie.
Dobrego dnia.
Manę, starcze, manę. Ciśniemy. Są w ogóle taki myk zrobimy. Sobie puścimy teleport. Okej. O, nasz najemnik już tam siedział. Pięknie. On się nie obawia niczego. Taki prawdziwy wojownik. O, mamy coś takiego. Robimy tak. Mamy już. Możemy zrobić tak. Biegniemy. Ile sił w nogach.
Nie tutaj.
Nie tutaj, nie w mieście.
Nie w mieście.
O, i jesteśmy tu. I... O. Szybko pokonaliśmy tą drogę. I zaciśniemy teraz, szukamy. O, czempiony! Dawno nie było. I lecimy w nich. O, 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 nie, nie, nie. Oh yeah. Dobra, dostały po dupie. O, miksturki many duże, pięknie i leczenia, zajebista sprawa. O, w ogóle nie było, o. Dobra. Na dół pójdziemy sobie. No, tutaj szukamy już tylko pomieszczenia z kostką i bandą przeciwników. Tam będą kotołaki na 100%, jakiś boss, bo zawsze tam jest.
O! Za mało mamy, tak? Szyszak na żółto. No zobaczymy, co to coś ciekawego. Skowyt, ale to eter, to niepotrzebny nam. Herb ostrokrzewu, nie. Podziękować. Skrzynia, mana, no kurwa. Bijemy. Za ten świat, za lepszy świat. Jak to tam szło? Ha. Ciśniemy. O je, to tutaj, jak szybko poszło. O. Mówiłem jedno złoto. Rzuca klątwą. Jakieś ograniczenie czegoś tam. Oh yeah, poszło. Rozjebaliśmy system. Zbieramy łupy. No. To byłoby na tyle. I skrzyneczka. Kosteczka. O, i lecimy i tak. Tu se gadamy z Kainem, nie?
Kostka Horadrimów. Pozdrawiam cię.
On tam nam daje o, ten, jakieś różne formuły.
Nie mogę nieść nic więcej.
No, robimy tak, że na przykład rzucamy sobie 3T, dajemy tak o i mamy. No i tak tutaj, tak o i mamy. Tak o, następnego poziomu już i mamy o już ametyst. O, tak, tak, tak i mamy. Tak, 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 o, tak, szafirek. No. Możemy oprócz tego jeszcze mutować tam na przykład 3 pierścienie w jeden w amulet, 3 amulety i jeden pierścień. Ja tak robię, bo to tak można wylosować jakieś itemy, na przykład +1 dla, znaczy tam talizman, znaczy amulet, +1 dla Do jakiejś tam umiejętności dla danej klasy. Dobra, ja was nie będę tutaj zanudzał tym takim miksowaniem. Więc żegnam się z wami. Żegnam się z wami. To była pierwsza część drugiego questu, tak naprawdę, bo ten quest jest rozłożony prawie na cały akt. Więc przygotujcie się. No. No to dzięki i na razie.